Dzień dobry, moi drodzy, witajcie. Zapraszam na rozszerzenie i uzupełnienie prognozy na rok metalowego szczura. Można nazwać go też szczurem złotym, na rok złotego szczura. Dziękuję za komentarze, za liczne maile. Jakby ktoś jeszcze chciał napisać, to na końcu każdego filmu w ekranach końcowych pojawia się e-mail do nas swarog1999@gmail.com. Tam dużo maili dotarło, no i dziękuję też za komentarze. Ja wiem i rozumiem, że jesteście Państwo spragnieni indywidualnej prognozy dla każdego z Was, dla każdego osobiście. Natomiast no nie jest to możliwe w krótkim materiale filmowym, gdzie my tylko ślizgamy się po temacie, aby wyjaśnić wszelkie zawiłości i też spróbować stworzyć obraz tego, co czeka każdego z Was indywidualnie. Po prostu te rzeczy wymagają czasu, precyzji, spokoju, zastanowienia i to podlega indywidualnej konsultacji. Natomiast z maili, które nadesłały, jeden przykuł moją uwagę, bardzo za niego zresztą dziękuję. Oprócz oczywiście pytań o własny los, pojawiło się tam też pytanie o czas, w którym żyjemy. Żeby rozszerzyć ten wątek i pokazać dalszą perspektywę. Uważam, że to dobre podejście, bardzo trafne pytanie. Perspektywa roku dla mnie także jest nieco za krótka. Wschód, Chiny, Azja planują na dekady, na stulecia i chciałbym teraz w tym krótkim materiale rozszerzyć tą perspektywę i opisać czas, w którym żyjemy. Jak zauważyliście pewnie, za oknem pomimo połowy stycznia bardzo ciepło. To jest jedna z oznak tego, gdzie my jesteśmy. Tak jak ostatnio pokazywałem wielkie Tai Chi Tu i do niego się musimy odnieść, bo to jest symboliczny znak doskonały, przedstawiający czas, przestrzeń, los wszystkiego i każdego z osobna. Znak skończony i doskonały. Możemy patrzeć na niego jak na tarczę zegara. To, że jest teraz taka, a nie inna pogoda za oknem i taki, a nie inny czas dla nas, dla każdego z nas, możemy próbować odczytać z tarczy ze znaku Tai Chi Tu Wielkiej Jedności. Wielka Jedność, tak możemy przetłumaczyć tą nazwę na język polski.
Co ważne, pewnie wszyscy zwróciliście uwagę na to, że rok metalowego szczura to jest rok otwierający nowy cykl dwunastoletni. Jak wiemy, świnka zakończyła dwunastoletni cykl poprzedni. Dobry czas, żeby pozamykać stare sprawy, odciąć się od różnych, można powiedzieć, negatywnych czy nawet drastycznie toksycznych sytuacji, zakończyć coś, co nam ciąży, albo to, co już poczuliśmy, że to już jest zrealizowane, zamknąć to, dokończyć pracę, dokończyć swoje dzieła, dokończyć swoje projekty i z wibracją nowości, świeżości wejść w ten okres dwunastoletni, który się zaczyna teraz właśnie, w tym momencie, rokiem metalowego szczura. Świeżość, innowacyjność, która będzie nam towarzyszyć przez całe 12 lat, wynikająca z symboliki szczura, który jest inteligentny, przebiegły, sprytny, agresywny. Szczur jest pierwszy, jak głosi legenda, pierwszy dotarł na spotkanie z Buddą. Także to wszystko, co teraz zaczynamy, powinno pięknie rosnąć i rozwijać się w kolejnych latach z roku szczura przez cały dwunastoletni cykl. Co jest ważne, to, że ten cykl się teraz rozpoczyna, to nie wszystko. My domykamy też ósmy cykl dwudziestoletni. Najbliższe 4 lata do lutego 2024 roku to będą ostatnie 4 lata dużego cyklu dwudziestoletniego, który zaczął się w roku 94. Także w lutym 2024 wejdziemy w okres dziewiąty. Co charakteryzowało ten okres ósmy, to na pewno poczucie alienacji, osamotnienia, pewnego rodzaju izolacji każdego z nas i trudność w komunikacji i łączeniu sił. Zostaliśmy poprzez, można powiedzieć, siły kosmosu spolaryzowani. Lecz nie tylko. Wszystko sprzyjało temu, żeby nas polaryzować, dzielić, a nie jednoczyć. Natomiast już możemy pierwsze oznaki odczuć tego, że w dziewiątym okresie to zaniknie. Okres ósmy był też bardzo niedobry dla młodości, dla dzieciństwa, dla dzieci ogólnie. Natomiast to, że teraz te wszystkie brudy, afery pedofilskie i różne inne sprawy dotyczące krzywdzenia dzieci wypływają na wierzch, jest oznaką tego, że ten zły dla nich czas się kończy. To po prostu, żeby można było usunąć, to musi być objawione, pokazane, żeby można było to zwalczyć, zetrzeć, bo okres dziewiąty już zupełnie inną wibrację dla dzieci, dla młodzieży, dla młodości przyniesie. Okres dziewiąty będzie dopełnieniem. Dziewiąty, czyli można powiedzieć ostatni, najwyższy, od 1 do 9, najbardziej obfity i teraz Jakby to opisać, co w tym dziewiątym okresie nas może czekać. On się zacznie w lutym 2024 roku, potrwa do roku 2044 i będzie się cechował dla tych, którzy są na właściwej ścieżce, na właściwej drodze, obfitością, dobrobytem, rozwojem i spokojem, dopełnieniem jakby własnego cyklu indywidualnego szczęścia, obfitości, no ale niestety dla wielu też szaleństwem, upadkiem, nędzą i chorobą. Jak to się będzie objawiało, to myślę, że wszyscy będziemy w stanie poczuć. Ja nie chcę wchodzić w detale, mam swoje wizje, ale to jest za mało, za mało i pewnego rodzaju przewidywania wynikające choćby właśnie z chińskiej miary czasu. Ale tu jest za mało czasu na to, żebyśmy o tym mówili. Proponuję, żeby skupić się na tym, co po roku metalowego szczura, jakie te następne lata, które idą przed nami. Rok metalowego szczura, złotego szczura, a po nim bawół, możemy go nazwać cynowym bawołem, bo to będzie metalin albo ołowianym, trochę inny metal, mniej ostry, mniej błyszczący, bardziej elastyczny metalin, czyli cyna choćby, ołów, coś co jest miękkie, plastyczne, nie jest ostre. Metalin dla bawołu rok, możemy powiedzieć, będzie z natury niekonfliktowy i spokojny. Natomiast następny rok tygrysa, który sam symbolizuje mocne drzewo, czyli to już mówimy o roku 2022, nosi żywioł mocnego drzewa i pojawia się tam wtedy woda yang. Tygrys na pewno wytrzyma, natomiast no, nie jest to połączenie idealne, natomiast inaczej się nie da, no tak ma być. Później pojawi się dobry rok 2023 rok z kolei wodnego zająca i tu zajączek z tą zielenią min, to jest taka zieleń, jak ja tutaj mam z boku, ta niska, ta miękka, przyjemna, ta elastyczna, wiotka trawka, która odrasta i woda yin, która tą trawkę podlewa, mgła, deszcz. To będzie dobry rok. Tak można scharakteryzować tą perspektywę dalszą, jeśli chodzi o losy świata i każdego z nas osobna, że ten rok 2023 będzie się jawił jako dobry rok. Natomiast następny w kolejności, czyli rok 2024, o którym już mówiłem jako początek dziewiątego cyklu.
Ja już dzisiaj zakładam, że może być rokiem wstrząsów, może być rokiem, czasem niepokoju. Tak odbieram ten moment, bo tam jest konflikt żywiołów wynikających ze symboliki smoka, bo to będzie rok smoka, i symboliki żywiołu. Bardzo mocny smok i do tego przychodzi nam mocne drzewo yang i tutaj to wejście w ten dziewiąty okres, o którym powiedziałem, no ono może być, że tak powiem, dość dramatyczne. Tym bardziej, że to, że za oknem jest tak ciepło w połowie stycznia, jak to w tym roku w Polsce, co ja sobie sprawdzam w komputerze, jak tam wygląda sytuacja, no nie ma zimy, to się właśnie wtedy zacznie nasilać, bo po smoku przyjdzie wąż. Wąż, który już symbolizuje ogień. Wtedy przyjdzie ta świadomość, jak wiele się zmieniło, jak bardzo jest sucho, jak mało jest opadów. Paliwo dla węża, który jest ogniem w postaci drzewa yin, spowoduje, że tego ognia będzie jeszcze więcej. Pojawią się większe problemy, jeśli chodzi o pożary, susze, pożary lasów, traw, także zbóż. Przed tym przestrzegam. No i następny w kolejności rok ognistego konia. I to będzie ten moment przełomowy, ten ogień yang, który się pojawia w żywiole wtedy. I naturalny, silny ogień yang konia, który on niesie. To jest rok na niszczenie. To jest ogień, który niszczy. No, w historii do tej pory nie był to klimat, ale choćby na przykład rewolucja kulturalna w Chinach, czyli zaprzeczenie i zniszczenie wszystkiego, całego dorobku. Totalna destrukcja. To jest symbolika tego roku. Ten rocznik w ogóle to jest najmniej pożądany rocznik, jeśli chodzi o potomstwo w Chinach. Unika się potomków z tego roku. To są niszczyciele. To są ludzie, którzy marnują majątek, marnują sobie i otoczeniu życie. I tak ten rok ognistego konia, który za 6 lat zapowiada się, że będzie takim niszczycielskim przełomem, gdzie pod wpływem tego ogromnego ognia i tego momentu, gdzie jesteśmy na wielkim Tai Chi Tu, czyli my domykamy cykle. Teraz po prostu wszystko się dopełnia. Jesteśmy w pewnym sensie u kresu jakiegoś dużego etapu. Ja zaraz jeszcze wytłumaczę, o co chodzi. Ten rok konia to będzie jeden chyba, myślę, że jakby z najbardziej takich przełomowych, jeśli chodzi o świadomość planetarną tutaj, rozumienie tego, gdzie jesteśmy. Wtedy przyjdzie ta pełna świadomość, jak wiele się zmieniło i jak ten ogień, który wtedy wybuchnie z dużą siłą, będzie niszczycielski. Później przychodzi koza, która z natury jest ziemią i ogień yin, i tutaj myślę, że to już po prostu symbolicznie popioły, ogień, który się wypala i daje popioły. No niestety, jak spojrzymy w tył, te lata koni, kóz charakteryzowały się zawsze upałami i gorącem. Jeśli styczeń w roku zimnym i deszczowym, w roku metalowego szczura, który obfituje w wodę ze swej jak gdyby natury żywiołów, które dominują, jest taki, to co będzie w roku ognistego konia, a później ognistej kozy. No i następne lata, gdzie mamy ziemię, to mają one szansę być już bardziej spokojnymi. Pojawi się wyciszenie, bo pojawi się też zrozumienie sytuacji, w której się ludzkość znalazła w ogóle i planeta Ziemia. Czyli tam małpka z żywiołem ziemi, metal z małpy, żywioł ziemi, tutaj konfliktu nie będzie. Kogut również metal i też żywioł ziemi do niego przypisany. I wydaje mi się, że w tym momencie tą naszą podróż, jeśli chodzi o lata następne, my powinniśmy zatrzymać, bo dla mnie to jest w sam raz, ale nie wiem jak dla Państwa, czy nie za dużo. I wrócić jeszcze do tego, gdzie ja mówiłem, że my domykamy cykle. Cykl 20-letni, 2024, 8. Kończy się, 9 zaczyna. Ale też 180-letni, składający się z trzech 60-letnich okresów pełnych, zodiakalnych 12 znaków, czyli 5 razy 12, 60 i 3 razy 60. Jakbyśmy sobie to mogli wyobrazić, gdzie my teraz jesteśmy, jeśli patrzymy na wielkie Tai Chi Tu, na tą tarczę w formie zegara, to my jesteśmy praktycznie wszędzie za 5 12, w jednym miejscu za 15, w drugim za 5. Jedynie z cyklu 12-letniego, z cyklu tego zwierzęcego, zodiakalnego, my jesteśmy w tym momencie na godzinie 18 w Szczurze. Czyli tu jest ciemno jeszcze i mokro. Ale bardzo szybko, bo przez 6 lat zbliżymy się tutaj do południa, do 12. W tym najmniejszym 12-letnim cyklu. W 20-letnim jesteśmy za 15, a w 180-letnim jesteśmy za 5 dwunasta. Co to oznacza? No, oznaczać to może to na przykład, że zmieni się w ogóle sposób funkcjonowania cywilizacji, bo ona nie zginie, to nie jest wizja jakaś katastroficzna, że coś się domyka. To się po prostu płynnie zmieni. Tak jak rozpoczął się ten duży cykl 180-letni w połowie XIX wieku, rewolucja przemysłowa, maszyna parowa, wynalazczość, mechanizacja, później elektryczność, Żyjemy cały czas na bazie tego, co kiedyś w XIX wieku James Watt, maszyna parowa, turbina parowa, która choćby nawet w elektrowniach jądrowych do dzisiaj jest używana do wytwarzania elektryczności. To wszystko cały czas obowiązuje. Ja spodziewam się, że po roku 2044 sposoby zasilania, pozyskiwania energii znacząco się zmienią i ta energia będzie dużo tańsza i też do gry wejdą nowe sposoby obliczeniowe, choćby komputery kwantowe. Ja sobie to tak wyobrażam, że tutaj wszystko po prostu się zmieni od tej strony i my jesteśmy w takim teraz okresie przejściowym, że jeszcze cały czas to stare ciąży. Ta turbina parowa, choćby opalana uranem, ale ona cały czas pracuje, ale już mamy oznaki tego, co po 2044, czyli zimna fuzja, komputer kwantowy, zupełnie inne zasady, obfitość tej energii taniej, ale też ogromne możliwości, bo kto pozyska moc obliczeniową jako pierwszy dzięki taniej energii z kwantowych komputerów, ten, że tak powiem, globalne szachy wygrywa. Wielcy tego świata czują to i jakby idą z tym rytmem. Jakbyśmy się zastanowili teraz, że na początek roku złotego metalowego szczura mamy tą epidemię koronawirusa, jak ktoś chciał to zrobić, jest to, że tak powiem, jakaś forma tutaj sprowokowana przez człowieka, to wybrał najlepszy moment. Wybrał właśnie moment, gdzie wibracja szczura, zawsze się kojarząca z epidemiami, z dżumą, z różnymi chorobami, ona zaczyna obowiązywać i wybrał początek nowego cyklu dwunastoletniego i chiński Nowy Rok, żeby to rozprzestrzenić świat, żeby to poszło po prostu tak, jak migrują Chińczycy. Także wielcy tego świata i też używają po prostu tego kalendarza lunarno-słonecznego. Oni go używają od początku, praktycznie od czasów babilońskich, bo kalendarz babiloński też był słoneczno-księżycowy, czyli taki jak my dzisiaj omawiamy, którym ja się posługuję, żeby sobie umieć wyobrazić <laughs> prognozę na ten czas i najbliższy czas. Prognozę też na dekady, bo uważam, że trzeba patrzeć daleko w przyszłość, a nie tylko dzień, tydzień czy rok do przodu. Co, no, wydaje mi się, że z mojej strony ja się czuję spełniony, bo ja chciałem rozwinąć ten wątek właśnie ten szerszy, tak? Co całą planetę czeka, co glob, społeczeństwa tutaj. Ja wiem, że dla Państwa indywidualnie jest ważny Wasz osobisty los, ale tak jak mówię, to są rzeczy trudne, wymagające skupienia, zastanowienia, medytacji, czasu i spokoju.
I ja nie jestem w stanie dla każdego indywidualnie zrobić prognozy w 20-minutowym filmie, żeby ona była kompletna. Jest też wyjątek, o którym zapomniałem w poprzednim filmie, jeśli chodzi o horoskop ogólny dla 12 znaków zodiaku tego zwierzęcego. Jeśli chodzi o cztery filary przeznaczenia, ci wszyscy, którzy mają w dniu mistrzu ogień, czyli symbolicznie konia, w dniu mistrzu zwłaszcza, czyli w dniu urodzin, oni powinni zwrócić baczną uwagę na to, co się dzieje wokół i starać się minimalizować ryzyko, starać się, można powiedzieć, stąpać mocno po ziemi. Metal, silny metal yang podcinający i woda yang tego roku trochę to utrudniają. I oba te żywioły są w konflikcie z ogniem yang, także nie tylko konie zodiakalne, ale ci wszyscy, którzy mają ten ogień wpisany w swój wykres, a zwłaszcza w dzień mistrz, powinni mieć się na baczności. I to jest ten wyjątek, który ja sobie w międzyczasie przypomniałem, a w poprzednim filmie nie zwróciłem na niego uwagi. Także zachęcam tych wszystkich ludzi po prostu do większej ostrożności, uważności, żeby minimalizować ryzyko, bo po to to wszystko robimy, żeby być przygotowanym. Jeśli się podobają moje filmy, jeśli to, co ja tu pokazuję i tłumaczę od strony tego, jak ten czas płynie i co nas ewentualnie może spotkać, jeśli to jest dla Państwa zrozumiałe, to bardzo się cieszę. Zapraszam do komentowania znowu. Zapraszam do maili, bo dla mnie to też jest dobra informacja, jakie pytania, jakie odpowiedzi Państwa interesują. swarog1999@gmail.com. Na końcu każdego filmu w ekranach końcowych tam ten mail jest podpowiadany. Zapraszam do kontaktu. 4 lutego, pierwszy dzień wiosny. Czy tutaj, czy w Polsce za oknem, też praktycznie wiosna. Także w tym nowym roku i tej nowej wiosny życzę wszystkiego dobrego i bądźcie zdrowi. Cześć.